Cześć, tu Jigga. Jeżeli znudził Ci się aktualny wygląd Twojego paska narzędzi, możesz go zmienić, klikając prawym przyciskiem myszy na pulpit i wchodząc we właściwości. Gdy już jesteś we właściwościach, wejdź w zakładkę Wygląd. W tej zakładce możesz zmienić styl i kolor swojego paska narzędzi. Jeżeli żaden z nich Ci się nie podoba, możesz pobrać gotowe paski ze stron internetowych. Wejdź w swoją przeglądarkę i w pasku U R L wpisz w w w kropka google kropka p l. W Google wyszukaj frazę y, Win X P Themes Download. Y, wyskoczy nam bardzo dużo stron internetowych, które oferują darmowe y, themesy do Windowsa X P. Gdy już je pobierzemy i zainstalujemy, wchodzimy w właściwości, wygląd i, i, i wybieramy sobie styl, który, który nam się podoba. Instalacja powinna wyglądać tak. Yy, zapisujemy mm, styl do tego folderu, który zaproponuje nam instalacja. Install. Yy, mam nadzieję, że pomogłem. Poradnik został nagrany dla użytkownika, z którym dzisiaj rozmawiałem na czacie, Kamila Szajchta. Yy, poprosił on, on mnie, żebym nagrał coś o pasku narzędzi, bo jest bardzo mało poradników na ten temat. No to dlatego, że mam bardzo mało filmu, filmików na YouTube i miałem wolny czas, nagrałem taki poradnik dla początkujących użytkowników. Dzięki, trzymajcie się.